Kościół, a właściwie kaplicę cmentarną w stylu neoklasycznym zbudowano na przełomie XVIII i XIX wieku. Spełniał tę rolę do lat powojennych. Świadczą o tym epitafia i portrety zmarłych umieszczone na ścianie. To stąd wyruszały kondukty żałobne na Pobitno, bo tam w 1910 roku urządzono nowy cmentarz. Kaplica cmentarna pod wezwaniem Świętej Trójcy obecnie przemianowana jest na zwykły kościół. Cmentarz powstał wraz z wybudowaniem kaplicy w 1792 roku. Grzebanie zmarłych rozpoczęto od strony zachodniej. Od strony miasta i kościoła spoczęli zasłużeni obywatele miasta. Świadczą o tym zachowane do dziś nagrobki lub ich fragmenty. Dalej grzebano biedniejszych i groby oznaczone były głównie drewnianymi krzyżami, które dawno pogniły. W 1910 roku powstał nowy cmentarz na Pobitnem i tutaj sporadycznie chowano jeszcze zmarłych w rodzinnych grobowcach. Ale po bitwie o Rzeszów w 1944 roku, kiedy zginęło ponad 50 osób, a nie było czasu na transport zwłok na Pobitno, pochowano ich na starym cmentarzu w części, gdzie nie było trwałych nagrobków. Potem niektórych poległych rodziny przeniosły na Pobitno, większość pozostała jednak na starym cmentarzu. Miejscem szczególnym jest mogiła powstańców styczniowych. Zmarli oni w tutejszym szpitalu, do którego przywożono ich z pól bitewnych w Królestwie. Był ten grób, zwłaszcza w okresie zaborów, miejscem kształtowania się uczuć patriotycznych. Nawet podczas okupacji hitlerowskiej przynoszono tu wieńce i kwiaty. Dopóki żyli ludzie, którzy pochowali tu swoich bliskich, cmentarz był starannie utrzymany, otoczony czcią mieszkańców miasta. Potem bywało różnie. Jak napisał Franciszek Kotula, w tym mieście zmarłych, gdzie setki napisów na nagrobkach mówiło, że życie przemija, spotykały się pary zakochanych. Na zawalonych nagrobkach często siadywali barbarzyńcy, pili wino, grali w karty, używali wulgarnych słów. Profanacji dokonali także hitlerowcy. W 1940 roku zabrali z grobów i grobowców wszystkie metalowe elementy, płotki i ogrodzenia. Powędrowały do niemieckich hut. Po wojnie zamierzano tu założyć miejski park. Na szczęście pomysł upadł na początku lat 80. Teren ogrodzono i rozpoczęto restaurację nagrobków. Do dziś zachowało się ich około 2000, większość w stylu klasycystycznym, ale są i empirowe, neogotyckie i romantyczne. Cmentarz ten jest równie stary jak sławny cmentarz Łyczakowski we Lwowie z 1786 roku, czy Powązkowski w Warszawie, starszy od rzeszowskiego zaledwie o 2 lata.